Zaraz modlitwa, proszę Państwa, modlitwa będzie, modlitwa.
O siódmej będziemy transmitować dla Was mszę świętą z Sanktuarium Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Toruniu.
Kotek też będzie się modlił, tak.
Po Eucharystii felieton Spróbuj pomyśleć redaktora Mirosława Króla, o ósmej serwis informacyjny, a o ósmej dziesięć godzinki ku czci Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny.
Będą się modlić. Modlitwa. Pierwszego kwietnia, prima aprilis.
Zapraszamy do pozostania razem z nami i zachęcamy też do spędzenia popołudnia z Radiem Maryja. Dzisiaj spotkanie rodziny Radia Maryja w Lubaczowie, początek transmisji z parafii Świętego Stanisława, biskupa i męczennika i Sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Łaskawej Lwowskiej o siedemnastej trzydzieści.
Pierwszego kwietnia na prima aprilis.
Stamtąd też nadamy rozmowy niedokończone, początek programu na temat aktualność ślubów Jana Kazimierza z pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści.
To dopiero będzie pierwszego kwietnia.
Jest godzina szósta. Tu Radio Maryja, katolicki głos w waszych domach.
Pierwszego kwietnia,
Zapraszamy na modlitwę Anioł Pański.
pierwszego kwietnia i pierwszego kwietnia i
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi:
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
ja ci mówię. Ja więcej nie mam.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Mówiłam telefon. Ja chodły takie Dałam
Amen.
A Słowo ciałem się stało.
się telefon.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Matko Boża, skocz do morza.
Amen.
Módlmy się za zmarłych. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Matko Boża, Matko Boża, Matko Boża, skocz do morza.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen. Bóg zapłać za modlitwę Krystyna z Panem Bogiem.
Panem Bogiem, szczęść Boże.
Błogosławionego.
Matko Boża, skocz do morza. Matko Boża, Matko Boża, Matko Boża, skocz do morza.
Rozpoczynamy wiadomości w Radiu Maryja.
Poniedziałek, pierwszego kwietnia, dziewięćdziesiąty pierwszy dzień roku. Słońce nad Warszawą wzejdzie o szóstej dwanaście, zajdzie o dziewiętnastej osiem.
Dzień będzie trwał dwanaście godzin i pięćdziesiąt sześć minut.
Dziś mijają dokładnie trzy lata od wprowadzenia świadczenia pięćset plus. W tym czasie do polskich rodzin trafiło ponad sześćdziesiąt siedem miliardów złotych.
Rząd podsumował wczoraj w Puławach funkcjonowanie programu pięćset plus. Premier Mateusz Morawiecki oraz minister rodziny Elżbieta Rafalska spotkali się z rodzinami.
Ze świadczenia pięćset plus korzysta trzy miliony sześćset tysięcy dzieci. Już od lipca program zostanie rozszerzony na pierwsze dziecko.
Premier Mateusz Morawiecki zapewnił, że rząd nie odejdzie i nie zmieni programu Rodzina pięćset plus.
Będziemy na tym fundamencie szli w przyszłość.
Niech nam
Bo przyszłością Polski są nasze dzieci, jest nasza młodzież, jest rozwój kraju gospodarczy, demograficzny, społeczny we wszystkich możliwych aspektach. Dziękuję naszym drogim rodzinom za tak mądre, dobre pożytkowanie tych środków i obiecujemy, że tak długo jak będziemy, to się nie zmieni. Będziemy te programy rozwijać dla dobra młodzieży, dla dobra dzieci, dla przyszłości Polski.
Minister rodziny Elżbieta Rafalska zwróciła uwagę, że rząd PiSu postawił na rodzinę.
To najważniejszy nasz program. Budowanie silnej, kompleksowej polityki rodzinnej. Przeznaczyliśmy na politykę rodzinną więcej niż jakikolwiek rząd do tej pory. To są wydatki, które stawiają nas wśród państw Unii Europejskiej, ale też wśród państw na świecie, wśród tych, którzy mówią, że silna rodzina to fundament silnego, mocnego państwa. O to nam w tej polityce, proszę państwa, chodziło. To jest nasz główny cel.
Program Rodzina pięćset plus wszedł w życie pierwszego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku.
Podejrzewam, że ta baba wcale już w tego Boga nie wierzy, bo za dużo gada, za dużo gada.
Świadczenie wychowawcze w wysokości pięciuset złotych miesięcznie rodzice otrzymują niezależnie od dochodu na drugie i kolejne dzieci do ukończenia przez nie osiemnastego roku życia.
Ten, kto gada i gada tak, to już w żadnego Boga nie wierzy. To jest normalne. Gadaj, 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 gada, to już w żadnego Boga nie wierzy.
W przypadku niskiego dochodu oraz niepełnosprawności świadczenie przysługuje także na pierwsze dziecko.
Czy umiesz to pojąć, umiesz to zrozumieć?
Dziś odbędzie się kolejna tura rozmów między nauczycielskimi związkami zawodowymi a rządem w sprawie podwyżek.
Jeżeli ona tak gada, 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 to w żadnego Boga już dawno nie wierzy. Dlaczego?
Strony spotkają się w Centrum Partnerstwa Społecznego Dialog w Warszawie.
Dlatego, bo za dużo gada. Ona za dużo gada.
Władze mają przedstawić nowe propozycje.
Z N P i Forum Związków Zawodowych domagają się wzrostu wynagrodzeń zasadniczych nauczycieli oraz pracowników szkół o tysiąc złotych z wyrównaniem od początku tego roku.
Za dużo ta baba gada. Ona za dużo gada tam. Ona za dużo gada tam.
Oświatowa Solidarność żąda między innymi podniesienia płac nie mniej niż o sześćset pięćdziesiąt złotych od stycznia tego roku i kolejnych piętnaście procent od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku do wynagrodzenia zasadniczego.
Za dużo na tej ziemi. Ona za dużo gada tam.
Solidarność prowadzi głodówkę i okupuje małopolskie kuratorium oświaty.
Ona za dużo gada tam.
Z N P zapowiada z kolei bezterminowy strajk w szkołach od ósmego kwietnia. Kilka dni później planowane są egzaminy ósmoklasisty i gimnazjalny.
Za dużo na tej ziemi.
Rząd Zjednoczonej Prawicy szuka dodatkowych pieniędzy dla nauczycieli, zauważa wiceminister sprawiedliwości Patryk Jaki.
Ona
Podwyżki dla tej grupy planowane są na kolejne lata.
Czy nie?
Poseł przypomina jednocześnie, że to poprzedni rząd zamroził wynagrodzenia pedagogów.
Ona za dużo gada tam.
Za czasów naszych poprzedników nie dość, że przez lata zamrożono podwyżki, zlikwidowano dwa i pół tysiąca szkół, czterdzieści tysięcy nauczycieli poszło na bruk, a jak Platforma oddawała władzę, to minister Platformy Edukacji Kluzik-Rostkowska mówiła, że pieniędzy dla nauczycieli nie ma i w ogóle oni wszyscy zarabiają powyżej pięciu tysięcy. No i dzisiaj, kiedy się mówi nam, że My robimy źle, mimo że dajemy więcej pieniędzy, mimo że nie likwidujemy szkół, mimo że utrzymaliśmy wiele etatów, no to trzeba sobie zadać pytanie, okej, nie ma idealnie, chcielibyśmy, żeby było jeszcze lepiej, ale sytuacja jest drastycznie inna, korzystniejsza dla nauczycieli niż za czasów Platformy.
Za dużo gada tam. Ona za dużo gada tam. Ona za dużo na tej ziemi.
Uposażenie nauczycieli w ciągu niespełna dwóch lat wzrosną o blisko szesnaście procent.
Ona,
Związkowcy podkreślają, że chcą czerpać w większym stopniu ze wzrostu gospodarczego.
Z danych Z N P wynika, że siedemdziesiąt dziewięć i pięć dziesiątych procent szkół i przedszkoli zamierza przystąpić do akcji strajkowej.
ona za dużo gada tam.
Resort edukacji zauważa, że referenda strajkowe przeprowadziło blisko pięćdziesiąt dziewięć procent placówek.
Ona za dużo na tej ziemi.
Rząd zapewnia, że kwietniowe egzaminy odbędą się.
Ona, ona, ona za dużo gada tam.
Ojciec Święty Franciszek zachęcał marokańskich chrześcijan do dalszego rozwijania kultury miłosierdzia.
Ona
Ostatniego dnia pielgrzymki do Maroka papież dziękował im też za ich wysiłki uczynienia swoich wspólnot oazami miłosierdzia.
za dużo na tej ziemi. Ona za dużo gada tam.
Podziękowania te biskup Rzymu skierował podczas homilii w trakcie mszy świętej na terenie kompleksu sportowego w stolicy Rabacie.
O!
Eucharystia była ostatnim punktem dwudniowej podróży apostolskiej Franciszka do Maroka.
Zwracając się podczas niej do wiernych, papież nawiązał do przypowieści o synu marnotrawnym i apelował, by nie popadali w pokusę sprowadzania przynależności synowskiej do kwestii praw, zakazów, obowiązków i formalności.
Nasza przynależność i nasza misja nie rodzą się z woluntaryzmu, legalizmu, relatywizmu czy integryzmu, ale z bycia osobami wierzącymi, które będą błagać każdego dnia z pokorą i stałością: przyjdź królestwo Twoje.
Ona za dużo gada tam. Ona za dużo gada tam.
Ewangeliczna przypowieść zostawia zakończenie otwarte. Widzimy, że ojciec prosi starszego syna, aby wszedł i uczestniczył w święcie miłosierdzia.
Ona za dużo na tej ziemi. Ona za dużo gada tam.
Ewangelista nie mówi nic o podjętej decyzji, czy dołączył do uczty.
Ona za dużo gada tam.
Możemy pomyśleć, że to otwarte zakończenie ma na celu, aby każda wspólnota, każdy z nas mógł je napisać swoim życiem, swoim spojrzeniem i postawą wobec innych.
Ona za dużo gada tam. Ona
Papież Franciszek dziękował też marokańskim chrześcijanom za sposób, w jaki na swych ziemiach dają świadectwo Ewangelii Miłosierdzia oraz zachęcał, by nie ustawali w wysiłkach nakierowanych na rozwój kultury miłosierdzia.
za dużo na tej ziemi. Ona za dużo gada tam.
Dwudniowa podróż apostolska papieża Franciszka do Maroka przebiegała pod hasłem Sługa Nadziei.
O.
Do Rzymu Ojciec Święty powrócił wczoraj wieczorem.
To był serwis informacyjny na antenie Radia Maryja. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie internetowej naszej rozgłośni. Przed nami jeszcze prognoza pogody.
O.
Dziś zachmurzenie małe i umiarkowane. Temperatura maksymalna od sześciu stopni na Podhalu i lokalnie północnym wschodzie oraz wybrzeżu do dwunastu stopni na Śląsku Dolnym i Opolskim. Wiatr słaby i umiarkowany z kierunków północnych i wschodnich. Na barometrach w Warszawie maksymalnie tysiąc dwadzieścia hektopaskali.
Wybrane problemy, tematy, artykuły z codziennej prasy polskiej. Apostoł życia. Bardzo ważny dokument świętego Jana Pawła drugiego w obronie życia i rodziny. Do czego nas zobowiązuje? Nasz dziennik zachęca, by przed czternastą rocznicą przejścia papieża do domu ojca pochylić się nad jego nauczaniem.
Ona za dużo na tej ziemi.
Słowacja przeciw konwencji. Słowaccy posłowie oparli się międzynarodowej presji.
Ona
Nie zgadzają się na ratyfikację niebezpiecznej konwencji stambulskiej, która pod pozorem walki z przemocą wobec kobiet wprowadza ideologię gender.
już nie chcą, nie chcę żadnego papieża, czy ty rozumiesz?
Czytam w naszym dzienniku.
Wszystko na kurwa jego mać.
Iluzja prawdziwych relacji.
Nie mam gdzie tu stać.
Jak bronić nasze rodziny przed uzależnieniem od mediów społecznościowych, radzi Małgorzata Więczkowska.
No takie wiesz, porobili te półki, że to nie ma gdzie na czym stać. Ona
Pat w Londynie.
za dużo gada tam.
Termin Brexitu wciąż jest niepewny. Debatom towarzyszą wielotysięczne protesty. Szczegóły w naszym dzienniku. Były to wybrane problemy, tematy, artykuły z codziennej prasy polskiej.
To dobrze tak się
dwanaście minut po godzinie szóstej, czas na modlitwę brewiarzową. W liturgii przeżywamy czwarty tydzień Wielkiego Postu.
Ona za dużo gada tam.
Hymn w tomie drugim Liturgii Godzin na stronie czterdziestej w wydaniu skróconym na dwieście pięćdziesiątej.
Ona za dużo o tym, co na tej ziemi.
Psalmy wraz z antyfonami z poniedziałku czwartego tygodnia w tomie drugim strona tysiąc sto trzydziesta piąta i kolejne w wydaniu skróconym od strony tysiąc siedemdziesiątej szóstej.
Ona za dużo gada tam.
Pozostałe teksty, czyli czytanie, responsorium, antyfona do pieśni Zachariasza, prośba i modlitwa,
Także czytanie będzie, proszę Państwa, responsorium.